Cześć, pokrojone dusze. No to co, jedziemy dalej. Jak widać, moja panienka już zmieniła sobie ubranie. Po raz kolejny wygląda inaczej. A taka kowbojeczka. Z kucykiem. Końskim ogonem. Bibi. No dobra, pogadaliśmy z tamtą dziwną duszą, czy co to kurwa tam było?
Nie, nie jestem pewien, co się stało. Mnich z zakonu Psijic przy to, czego się tu nauczysz, zostanie ci w...
Dobra.
Naprawdę? A jaką? Przepraszam, co takiego?
Hmm.
Cóż, bardzo chciałbym mieć tak potężną laskę, ale nie jestem pewien, czy komukolwiek z nas jest ona potrzebna.
Mi. Jak fajna, potężna to na pewno.
Skąd to wiesz? Naprawdę? I wyraźnie wspomniał o lasce Magnusa?
Ta.
Ja jestem pod wrażeniem twojej inicjatywy.
Mówił o niej.
Rzecz jasna, ktoś będzie musiał pójść tym tropem. Twoje podejście robi wrażenie.
Hmm.
Oby tak dalej, a dobrze na tym wyjdziesz. Coś tak specyficznego i starożytnego jak laska Magnusa. Nie jestem pewien, czy kiedykolwiek uda nam się odnaleźć coś takiego. Wydaje mi się, że Mirabel wspomniała o lasce jakoś ostatnio. Może sprawdzisz, czy uda ci się czegoś od niej dowiedzieć.
Mirabel, okej.
Jestem zadowolony z twoich postępów. Masz większe umiejętności niż byle uczeń. Brawo!
Dzięki.
Ten diadem był dla mnie kiedyś bezcenny. Mam nadzieję, że teraz tobie będzie służył.
Dobra, to możemy pominąć. Idziemy do panienki zwanej Mirabel. Hmm. Czyli gdzieś tędy. Jak to zwykle tutaj bywa w Skyrimie. Na początku jest dużo bieganiny. Bo to Skyrim. Od typa do typa. Bo tak. Tak stworzyli tę grę. Dobra, na piętrze jeszcze widać. Czyli trzeba tam się przebiec do niej. Cześć Mirabel, co mi powiesz?
Proszę, nie zawracaj głowy arcymagowi, jeśli nie... Cóż, to dopiero dziwne pytanie.
Coś się tobie.
Dlaczego w ogóle pytasz o coś takiego?
Dobra.
Oko Magnusa? Zdaję sobie sprawę z tego, że to coś, ta kula, jest imponująca. Zupełnie unikatowa i bez wątpienia warta dalszych badań. Ale nie wyciągajmy pochopnych wniosków, ani nie przypisujmy jej dodatkowego znaczenia poza tym, czego jesteśmy pewni.
Chyba ci łóżko zajęli.
Cóż, powiadają, że jest niezwykle potężna. Jest zdolna pomieścić w sobie niesamowite ilości magicznej energii, jeśli wierzyć legendom.
Świetnie. Przyda mi się.
Jednak w tej chwili to jedynie mit. Nie wątpię w jej istnienie, ale nikt nie widział jej od kilku dekad. A może dłużej? Sama nie wiem. Słyszałam o niej jakąś wzmiankę, gdy kilka miesięcy temu pojawiły się tutaj postacie z synodu, które jej szukały. To magowie z Cyrodiil. Od kilkuset lat wydaje im się, że są ces... W moim ro...
Dobra, przestań pieprzyć.
Zaskoczyło mnie, gdy zobaczyłam. Stało się jasne, że próbują gromadzić potężne artefakty i umoc... Nikt tu... Synod brzmiał. Podejrzewam, że jeśli zamierzasz szukać laski, istnieje pewne prawdopodobieństwo, że spotkasz ich w Mzulft.
Robimy to trochę szybciej.
Tylko nie oczekuj od nich współpracy.
Dobra, jedziemy do ruin. Do jakichś magów z Synodu, kurwa no. Magów od sracza idziemy. Hmm, tylko gdzie to jest? Daleko gdzieś, blisko gdzieś? Jesteście obie? Jesteście obie. No to gitara. Ech, gdzie to kurwa jest? Hmm, tutaj. To jest tak pomiędzy dwoma miastami. Nie. Ech, najbliżej tam będziemy stąd. Musimy znaleźć konika. To jest, jak to się nazywa? Wichrowy tron, dobra. To jedziemy do wichrowego tronu. Najpierw tutaj, potem do wichrowego tronu, a potem się idziemy przejść spacerkiem. Dobra, wichrowy tron. Muszę to poodblokować wszystko później.
Mogę zabrać cię do... Dokąd chcesz jechać?
Yy, gdzie to jest wichrowy tron?
Właź na wóz i spadamy.
Okej, no to spadajmy.
Znasz Wichrowy Tron?
Nie.
Niektóre źródła podają, że to najstarsze miasto w Skyrim.
No dobra, i znowu mamy czarny ekran. Znowu zadupcamy kawałeczek do przejścia. No i jesteśmy w wichrowym tronie. Są obydwie? Są obydwie. No to świetnie. Zapiszmy. Tego nigdy za wiele. No i idźmy naszą kombojeczką do wichrowego tronu. Znaczy do tego miejsca. Z buta to jest kawałek, więc ukradniemy konia. A no, nie musimy go kraść. No to jedziemy. Nie wiem, czy słyszeliście też, ale ja słyszałem smoka. Czyli to oznacza kości smocze dla mnie. I łuski smocze. Biegną za nami? Czy się zgubiły?
Fuck by cię, jebany cfelu. Też sobie kurwa wymyśliłeś. Gdzie on kurwa lata? A żeby cię. No chodź tu, chodź tu. Lecisz.
Płonę.
Zabiję cię! Ciesz się swym ostatnim tchnieniem.
Lądujesz? Świetnie. Trochę mu się obrywa nawet. Dosyć potężnie. Czy on walczy kurwa z moim koniem? Poważnie?
Płoniesz żywcem.
No i tyle na temat naszego kochanego smoka. Powiedziałbym, że go mój koń załatwił. Weźmy co do nas należy. O, fajny mieczyk. Ja wezmę sobie. To jest strzał. No i nic więcej wartego uwagi. Na koniec jedziemy dalej. Dobra, dobrze jadę? Kurwa, źle. Pewnie jechać w tamtą stronę. Da się to jakoś zjechać na dół, jechać w lewo. Czy może trzeba wró- musimy się wrócić, czy coś w tym stylu? Nie, jest troszkę ścieżka na szczęście w lewo. No, to się przypatrzyłaś.
Na bogów. Nie wiem nawet, co powiedzieć.
Hmm, że smok nie żyje. Mów, e, no dobra, jedziemy dalej. Dobrze jadę? Kurwa, źle. Nie chcę do wiedź pani do tych kurwa. Nic z tych rzeczy. Nic nie mamy w tamtym kierunku. Więc tam jedźmy. Giganty i... kurwa coś jeszcze. I mamuty. O, szczerze mówiąc... To są moje panieny. Siadaj z konia. Są gdzieś tu już w pobliżu? Jedna jest, dobra. Więc pięćdziesiąt procent składu mam. Gdzie jest druga? Druga nadbiega. No dobra, no to próbujemy się z gigantami i mamutami. Oni gdzieś tu są. No dobra. A ty kurwa co? Masz wpierdol, skurwysynu.
Jak widzicie, zbyt dużych szans one nie mają.
Nie uda ci się.
Dobra. Tego już mamy z głowy. Dosyć szybko poszło. A coś cennego. Skórę. Weźmiemy sobie. A tak, chuj, weźmiemy to też. Palucha mu zabierzemy, no i resztę zostawimy, czyli hajs. Tu jeszcze coś było do ubicia mamut. Co to jest? Aha, dobra. Wciśnij T, no dobra. Wybierzemy w ekwipunku i wciśnij T. T. Tak trochę porządnie naładować. Fajnie, nie wiedziałem, tak można zrobić. No i mamy full. Możemy teraz... Ty za jedna.
Wynoszę się stąd!
Obcy, ależ są uciążliwi.
Czego chcesz?
Myśleli, że jestem jakąś inną Redgardką. Nie chcieli dać mi spokoju. Mam nadzieję, że się pogubią w dziczy.
Aha, dobra, spoko. Idziemy wkopać... Yy, dobra. Zmiana planów. Trzeba najpierw wziąć zaklęcie do drugiej łapy. No i jedziemy z tym koksem. O, mamuty z nieba spadają. Widzieliście, ludzie? No i napierdalamy sobie mamuty. O, jeleń poszedł. Trochę mi się many skończyło.
Ciesz się swym ostatnim tchnieniem.
Nie wiem, czy słyszycie, ale chyba słyszałem smoka kolejnego.
Nie uda ci się.
Za to napierdala jak należy.
Ciesz się swym ostatnim tchnieniem.
Dobra, jednego mamuta mamy z głowy.
Jak widzicie, walka dosyć prosta. Jak na maga przystało, atakujemy z tyłu. O, tam sobie lata smok przed nami. Smoka tak z grubsza oleje. No i dobra. Dwa mamuty ubite. Expo dodane do naszego, do naszej postaci. No i idziemy dalej. Jak mówiłem, mamuty póki co wylewka na nie. Znaczy na, nie na mamuty, tylko na smoki. Nie, żebym się bało, chyba widzieliście, że jednego rozwaliłem już. Tylko mi się po prostu nie chce. Bum go! <laughs> Hehehe. No i nie mamy wilka. Też mamy go z głowy. No dobra, idziecie? Panienki? Idą, dobra. Gdzieś w tamtym kierunku dalej. Idą czy zostały gdzieś z tyłu? Idą, okej. No, czyli to powinno być gdzieś, gdzieś... O, jeszcze kawałeczek, spory nawet. Ej, jesteście za jedni? Myśliwi. O, nie, nie będziemy im kraść, kurwa, koni. Biegnijmy dalej. Myśliwi mogą się sprzedać, oni często mają skóry, które są potrzebne dosyć do niektórych zbroi. Więc ich, jakby to powiedzieć, zabiła nie będę. Biegnijmy dalej z buta. Daleko już to na pewno nie jest. Hmm. Może coś po drodze nam się przytrafi fajnego. Na przykład znaleźliśmy jakiś wóz rozwalony.
Co taki mlekożłob jak ty tu porabia?
Pieprzej.
Wracaj do mamusi.
Znowu wilki. No i mamy wilki z głowy. Wilcze skóry na pewno się sprzedadzą. Trzeba je zawsze zbierać. Bardziej by mi zależało na niedźwiedziej skórze, no ale wilcze też będą dobre.
No i też, jak biegniemy gdzieś za jakąś misję, to zawsze gdzieś po lewej, po prawej możemy znaleźć jakieś fajne jaskinie, jakieś dziwne rzeczy. Hmm, cały Skyrim. Nie wiem, czy się chwaliłem, jak wygląda teraz ta panienka w tym, więc sobie jeszcze ją zobaczmy po drodze. Fajnie wygląda. W takim stroju kowbojskim. Oż ty kurwa. Skąd to było? Ty jebany pająku. No nie, dobre. Okej, biegniemy dalej. To? Wystarczyło się to coś? Dobra, lećmy dalej. Jeszcze kawałeczek mam do przebiegnięcia, dosyć spory. <laughs> Koza dostała w pierdol. No dobra, gdzie jesteśmy? Poważnie? Aż tak kurwa zboczyłem z trasy? O kurwa, dobra. Trochę, no cóż, minąłem się z celem. Ale dzięki temu znaleźliśmy chyba taką dróżkę, którą tam trafimy szybciej. Tak mam przynajmniej taką nadzieję. Są obydwie? Są obydwie. Dobra, zaczekajmy, niech się złączą. Dobra, jest git. To jest gdzieś tam. Idziemy tędy i tu skręcimy trochę jeszcze w lewo. Powinno być idealno. No, się bałem, że się zgubiła jedna. Okej, czyli tutaj coś za jeden. Zawsze coś się można spotkać.
Legion zawsze szuka silnych, sprawnych wojowników.
Co ty tu kurwa robisz?
Jeśli myślisz, że się nadajesz, w Samotni mamy sztab.
No, świetnie. Tyle, że ja nie chcę dołączyć jeszcze do nikogo. W sumie jeszcze nie zdecydowałem, do kogo dołączę z nich. No i dobra, jesteśmy chyba na miejscu. To jest tutaj. Więc dojdźmy tam i wejdźmy do środka. Albo zaczekajmy na panieny, które się gdzieś znowu zgubiły. Jedna. Droga. I dobra. No i jesteśmy na miejscu. To będzie tutaj impreza na sto dwa.
Dwemerskie ruiny. Wymarły lud z wnętrz gór.
No. Save. No i idziemy się naparzać.
Hmm.
Kryształ zniknął. Znajdź Paratusa.
Co taka pokrwawiona jest?
Pryzmaskopie. Co?
E! Chyba mu się dychło. Dawaj klucz. Napisa badacza mam w dupie. Co mam za ten? Pięćdziesiątkę. Pięćdziesiątka mnie mało obchodzi, ale twoje zapiski mogą się mi sprzedać. Coś mogą odblokować, więc nie chcę mieć stracić czasu na nie. Dobra. Przeczytane. Idźmy się zabawić. Hmm. Tobie co się stało? Nie, brzydka. Czyli nieważne. Sztylet, buty. Pięćdziesiątka. E, leć dalej. Dawaj miksturę. Mikstur nigdy za wiele. Ha. Nie one miały coś z tym wspólnego.
To tylko Uważaj!
Kurwa, co trafić nie mogę. Dobra, jedno z głowy.
Nie uciekniesz.
Patrzcie, jak je napierdalają. O! Z powrotu. No i wypas. Po robotach. One coś mają w ogóle cennego? Te kryształy się mogą sprzedać, no i to się może sprzedać. Niby to jakaś sztaba jest, no więc weźmiemy. Dobra, weźmy to chyba na śmieci. Choćby. No i idźmy dalej. Coś cennego, coś cennego. A, kurwa, piszę puste, ja kurwa otwieram, nie wiem po co. Okej, biegniemy dalej. No, tam to chyba dobrze robi po drodze. Ale okej. Pajęciarza trzeba trafić. A, jest gdzieś jeszcze jeden, o właśnie.
Nie uciekniesz.
Dobra, jeden z głowy. No i drugi też. Pozbierajmy te kryształy, no dobre jako amunicja.
No, tyle dróg. Zobaczmy, mamy tutaj rozdzielenie, możemy iść tutaj w prawo albo tu. Idziemy tutaj. Idziemy z tego powodu, że tu była pułapka. No i świetnie. Znowu zbieramy cały drop. On pilnował tego. Co w tym mamy? Widelec? Spoko. No i jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami metalowego widelca. Albo złotego widelca, cholera wie. Jak to woli. Hmm, co jest dalej? Dalej jak widać nic trudnego. O. Robak. Oj, magia zniszczenia będzie coraz lepsza u mnie. Z tego też wyjdzie? Nie, z tego już nie wyjdzie. Weźmy sobie co z niego dobrego. Idźmy dalej. Hmm. Teraz co jest teraz? Czy jaskinia się zaczyna tym razem? Żyła rudy księżycowego kamienia. Się może sprzedać. Trochę tego. Trochę tego zbierzemy. A, dwa kamyczki wystarczy. Ja tam nie jestem zuchwały, zachładny ani nic. No i świetnie. Akurat były tylko dwa kamienie. Ci to mieli chyba kurwa nie złego pecha. To kawałek kurwa leżą. Ile se wezmę? Hmm. Coś tu ciekawego? W sumie nic. Dobra, idziemy do góry, coś ciekawego. O, kolejny leży. Aha, dobra. No idziemy dalej. Teraz już pewnie będą jakieś normalne pająki. Poważnie.
Co to kurwa jest? O kurwa, ja ginę.
Niechaj prowadzi mnie Nerevar!
Fuck by to. Zabijcie to coś. Czemu ja tak kurwa ginąłem szybko? Nie wiem. Pomóżmy z tym gównem. Zbierajmy trochę śmieci z nich. Też się mogą do czegoś przydać. No i zapiszmy grę. No i idziemy dalej.
Na bogów, nie!
Co tam się kurwa dzieje? Aha, te kamienie tak kurwa w pierdolu robią. No chodź, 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 chodź. Chciałem poczekać chwilę. Może nastanie. Kurwa mać. Dajesz, dajesz, dajesz. Jeszcze tylko kawałek. No, udało ci się. Trochę się zakrwawiłeś, ale ci się udało. Możemy iść dalej. Czy te kamienie tak w pierdoli narobiły? No. No i znowu jesteśmy w jakimś takim fajnym pomieszczeniu. Bo tak. O kurwa. Ta, skarata go. Skarata go, mówiłem, skarata. Kurwa.
Nie uciekniesz.
Ktoś mi mówi, że lepiej by umieć czary trochę inne na niego. Niż te, co posiadam. Stałaś, to się wylecz i idziemy dalej. Nie będziemy tam zaglądać. No dobra.